Tak jak we wszystkich chyba zawodach w Polsce, no niestety parytety, zwłaszcza w zarządzie, nie, nie <laughs> istnieją i w takiej kadrze kierowniczej.
Nie są. Mhm.
Jesteśmy w mniejszości, ale walczymy, tak.
Ale, ale walczycie, tak?
A jeśli chodzi tutaj o taką praktyczną poradę dla osób, które by się chciały starać o pracę w naszej firmie, to yy, radziłabym, właściwie nowe osoby przyjmowane są najbardziej doceniane, także jest bardzo yy, łatwo yy, wynegocjować dobre warunki.
Mhm.
Później już jest troszkę trudniej, także zapraszamy. <laughs> Na pewno są szanse.
Jasne. Proszę Państwa, to teraz co się życzy górnikom na, na, na Barbórkę? Co, jakie życzenia byście chcieli złożyć?
Czy przede wszystkim górnikom życzymy e, dużo zdrowia, powrotów do domu, tak? I zadowolenia z, ze swojej pracy.
Pani coś by chciała do tych życzeń dołożyć?
No tak chyba właśnie, żeby wszystkim się dobrze pracowało, żeby była życzliwa atmosfera, bo to jest bardzo ważne. Ta praca to jest taki drugi dom i, i właśnie chyba tego życzę, żeby się miło pracowało.
Proszę Państwa, nasz wywiad się skończył. Naszymi gośćmi byli wspaniali górnicy z pani Kamila Kasperczyk z kopalni Zakładu Przeróbczego Piasków Szklarskich z Osiecznicy i pan inżynier Adam Myjkowski z kopalni Zakładu Przeróbczego Surmin Kaolin Spółka Akcyjna. Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.